Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Poznajmy się.
Mali pacjenci Kliniki Pediatrii, Endokrynologii, Diabetologii z pododdziałem Kardiologii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego im. Ludwika Zamenhofa w Białymstoku od niedawna mogą walczyć z chorobą w artystycznie odmalowanych salach. Za sprawą akcji Dziecięcy Świat w kolorach, realizowanej przez Fabrykę Farb i Lakierów Śnieżka, na ścianach placówki zagościły kolorowe zwierzęta.
Myślę, że te kolory są naprawdę ładne, są takie ciepłe i milej się tu przebywa.
Dzieciom jest przyjemnie, jest kolorowo, jest ładnie, także dzieci na pewno milej spędzają tutaj ten czas, który tutaj niekoniecznie musi być przyjemny, ale no, szpital zrobił wszystko, szpital, no w zasadzie nawet nie szpital, tak, tylko firma Śnieżka, z tego co się orientuję, tak. Także jest miło, jest przyjemnie, jest czysto, ładnie, kolorowo.
Na pomysł odnowienia części kliniki wpadła pani Iwona, która razem z córką przebywała w białostockim szpitalu. Zaangażowała studentów z koła naukowego Młody Inwestor na Politechnice Białostockiej, którzy z sukcesem włączyli się w szukanie sponsorów remontu.
Kilka miesięcy w szpitalu robią swoje, tak? Ponieważ my byliśmy też w Centrum Zdrowia Dziecka. W Centrum Zdrowia Dziecka praktycznie każdy oddział, każda klinika jest odremontowana przez inną firmę, przez inną fundację. Tego tam jest mnóstwo. Tutaj w tym szpitalu ja w ogóle nie widziałam żadnej tabliczki ani firmy, ani fundacji, która by pomagała. Ponieważ te ściany wyglądały jak wyglądały, to znaczy większość z nich była brudna, obdrapana, bo remont nie był przeprowadzany przez kilkanaście lat. Odbojnice stare, drewniane, odstające, często odpadające. Więc siedząc któregoś razu z dzieckiem w szpitalu, kolejny tydzień zresztą, tak, patrzyłam i doszłam do wniosku, że trzeba coś z tym fantem zrobić. No i na początku stwierdziliśmy, że zrobimy dwie sale. Porozmawiałam ze swoimi studentami z koła naukowego i oni powiedzieli, ok, zróbmy te dwie sale. Zadzwoniliśmy do jednej firmy, do firmy Kaja, która dała nam oświetlenie na dwie sale. Zadzwoniliśmy do firmy Śnieżka, oni powiedzieli, ok, ale może nie dwie sale, tylko zróbmy cały oddział, więc nam się buzia uśmiechnęła od ucha do ucha i zaczęliśmy szukać innych firm też na cały oddział. No i w konsekwencji udało nam się zrobić to, co widać.
Białostocki oddział to 20. placówka wyremontowana przez firmę. W ramach programu społecznego realizowanego przez Śnieżkę od 2010 roku odnowione zostały m.in. oddziały szpitali w Warszawie, Katowicach czy Krakowie.
Dyrekcja i pracownicy szpitala doceniają wkład firmy.
Gdy jest dylemat, czy wydać pieniądze na leki, na sprzęt, czy też na remonty, to oczywiście to pytanie zostawiam jako retoryczne i myślę, że każdy z Państwa odpowie sobie na to pytanie. W związku z tym tym bardziej tego typu działalność, która odciąża finansowo szpitale, jest godna naśladowania i dlatego bardzo jestem wdzięczny. Jeszcze raz bardzo dziękuję tej firmie Śnieżka, którą było stać na to, żeby z własnych zysków, z własnych pieniędzy te pieniądze w pewien sposób przeznaczyć na cel społeczny.
Generalnie my nie przychodzimy do szpitali, nie oglądamy tych szpitali, więc jeżeli ktoś nie przebywa w szpitalu, to nie ma świadomości, tak? Jest tylko takie wszechobecne narzekanie, jak to jest mało pieniędzy, jak to wszystko strasznie wygląda, jak szpitale są zadłużone. Natomiast według mnie wydawanie pieniędzy na reklamę telewizyjną, która kosztuje, nie wiem, set tysięcy, to jest jeden oddział, a efekt, no, myślę, że użyteczny jest znacznie, znacznie większy. Więc gdyby firmy działające w Polsce zdecydowały się na odnowienie jednego oddziału, to myślę, że mielibyśmy najpiękniejsze oddziały może w całej <laughs> Europie.
Takie działanie, można powiedzieć, pomaga naszym pacjentom, pacjentom, którzy tutaj u nas leżą, często z ciężkimi chorobami, ciężko zestresowani, ciężko daleko od rodziców, bo to nie wszyscy leżą z Białegostoku. My hospitalizujemy cały makroregion Podlasia, całą północno-wschodnią część Polski i to powoduje, że tacy pacjenci przy takiej wspaniałej aranżacji ścian i w ogóle tutaj korytarzu mogą w sposób godny, spokojny i bezpieczny leżeć, że pobyt w szpitalu będzie się im pośrednio kojarzył pobytem w domu. Więc dlatego myślę, że rodzaj takiej terapii właśnie barwami, szczególnie na małych pacjentów z ciężkimi chorobami serca, zaburzeniami rytmu serca, będzie skutkował tym, że będziemy mogli łatwiej te bariery zdrowotne im pokonywać i doprowadzać do tego, że ci pacjenci będą mogli krócej u nas być i będą dłużej zdrowsi.
Po sukcesie akcji fabryka farb i lakierów Śnieżka nie wyklucza nowych inwestycji zmieniających smutek w radość najmłodszych pacjentów białostockich szpitali.
Trzeci sektor zaprasza.
Portrety mieszkańców osiedla TBS to pomysł grupy nieformalnej działającej przy Stowarzyszeniu Szukamy Polski. Wspólnie z kolegami chcieliśmy zaktywizować to osiedle. Wraz z młodzieżą z gimnazjum nr 6 robiliśmy już zdjęcia mieszkańców. Teraz też jeszcze kontynuujemy warsztaty, poznajemy tajniki fotografowania, robienia portretów. Naszym ekspertem jest pan Piotr Sawicki.
Te zajęcia bardzo mi się podobały. Właśnie fajnie było robić portrety swoim koleżankom, kolegom. Można było ująć ich te właśnie uśmiechy, te takie bardzo fajne emocje w nich. To było bardzo fajne.
Nie fotografuję zbyt dużo, ale podoba mi się sama fotografia, ten cel to uwiecznianie jakichś ciekawych rzeczy.
Są to uczniowie zainteresowani wszechstronnie i uzdolnieni również wszechstronnie. Na pewno temat fotografii im się spodobał, zwłaszcza forma praktyczna zajęć jest zawsze mile widziana wśród uczniów. Jest to zdobywanie wiedzy poprzez praktykę. I jak widać, uczniowie bawią się dobrze i przy okazji czegoś się uczą.
Ja fotografuję codziennie. Dla mnie fotografia to coś, co muszę robić. I nie wiem, bez tego nie umiem, nie mogłabym żyć.
Dla szkoły jest to bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Szkoła realizuje bardzo wiele tego typu zadań, działań. Natomiast każde z tego typu działań musi spotkać odbiorcę. I uczniowie bardzo często najpierw z pewną dozą niepewności podchodzą do zaistniałej sytuacji czy do działania. Natomiast poczta pantoflowa, telefon, Facebook powodują, że młodzi ludzie bardzo często w ten sposób odkrywają nowe możliwości, nowe projekty i to jest dla nich forma też ciekawego spędzenia czasu na terenie szkoły, bądź też potem realizując na przykład w grupach W parach tego typu zadania rozwijają swój projekt.
Projekt zakończy się wspólną wystawą, na którą zaprosimy wszystkich mieszkańców, rodziców, innych uczniów, którzy też w tej szkole się uczą.